Wojciech Miałkowski.
Jakie stanowisko jest?
Yy, główny specjalista.
Główny specjalista w czym?
W Krajowym Biurze Wyborczym Delegatury w Suwałkach.
Dobrze. Moja godność jest z Pawlina. Chciałem się dowiedzieć, czy Krajowe Biuro Wyborcze jest organem wyborczym.
Yy, jest. Jesteśmy ujęci w kodeksie wyborczym.
Dobrze. I, i, i czy obowiązuje Was y, uchwała Państwowej Komisji Wyborczej?
Znaczy statut jest nadany przez Państwową Komisję Wyborczą, tak.
Y, a chciałem się zapytać, ja, jaki zasięg ma ta uchwała Państwowej Komisji Wyborczej? Y, zgodnie z artykułem osiemdziesiątym siódmym Konstytucji, w brzmieniu którego źródłem powszechnie obowiązującego prawa jest Konstytucja, ustawy i rozporządzenia.
Znaczy jest to uregulowane w kodeksie wyborczym, artykuł sto osiemdziesiąt siedem. W związku z tym sto osiemdziesiąt siedem, tak.
sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt osiem natomiast mówi o organizacji Krajowego Biura Wyborczego.
I, i, co, co, I co stwierdza ten artykuł?
sto osiemdziesiąt osiem. Pracą Krajowego Biura Wyborczego, paragraf pierwszy. Pracą Krajowego Biura Wyborczego kieruje szef Krajowego Biura Wyborczego. Szef Krajowego Biura Wyborczego jest kierownikiem urzędu w rozumieniu przepisów ustawy z dnia szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o pracownikach urzędów państwowych. Jednostkami organizacyjnymi Krajowego Biura Wyborczego są zespoły i delegatury.
No dobrze, ale, ale mi chodzi o uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej.
Organi-
Jaki ma zasięg, jaki ma zasięg ta uchwała?
To przeczytam może paragraf czwarty. Organizację Krajowego Biura Wyborczego oraz zakres działania i właściwości terytorialne jednostek organizacyjnych Krajowego Biura Wyborczego określa statut nadany przez Państwową Komisję Wyborczą na wniosek szefa Krajowego Biura Wyborczego. Statut szefa, statut Krajowego Biura Wyborczego ogłasza się w Dzienniku Urzędowym Rzeczypospolitej Polskiej.
A jaki jest numer tego dziennika, pozycja?
To zaraz znajdę. Było tam troszeczkę zmian. No, czekaj. Mhm. To tak, pierwszy, y, pierwsza uchwała, już mówię dla pana, jest z czternastego marca dwa tysiące jedenastego roku. Monitor Polski y, z dwa tysiące jedenastego roku, numer dwadzieścia trzy, pozycja dwieście pięćdziesiąt trzy. I były kolejne zmiany. Przeczytacie?
Nie, nie, nie.
Mhm.
Yy, no dobrze, dobrze. I proszę powiedzieć właśnie o, odnośnie tej uchwały. Jaki ona ma zasięg?
Yy, to znaczy, ona reguluje jakby pracę naszego Krajowego Biura Wyborczego, więc jest powszechnie, mm, mm, powszechnie podana do publicznej wiadomości i również opublikowana w Monitorze Polskim.
Ale czy jest źródłem powszechnie obowiązującego prawa ta uchwała? Zgodnie z artykułem osiemdziesiątym siódmym Konstytucji.
Znaczy, no, musi być, skoro została opublikowana w Monitorze Polskim.
Ale nie ma nic mowy, w Konstytucji nie ma nic mowy o uchwałach.
Znaczy, tam nie ma w ogóle mowy o Krajowym Biurze Wyborczym ani Państwowej Komisji Wyborczej również w Konstytucji.
Mhm. Mhm. Ale jest kodeks wyborczy, tak? W kodeksie wyborczym już jest mowa.
Tak.
A w Konstytucji, w Konstytucji jest mowa, że, że chyba zostanie, dziewięćdziesiąty siódmy artykuł jest mowa o wyborach, tak?
Tak. Znaczy ogólnie określone jest w kodeksie, że taka struktura funkcjonuje, ona ma zakreślony y, zakres organizacyjny, natomiast uszczegółowienie tego zakresu znajduje się w uchwale, która została opublikowana w Monitorze Polskim.
No i dobrze, i na jakiej podstawie tutaj Krajowe Biuro Wyborcze y, jest zobligowane, y, do, jest zobligowane do stosowania tej uchwały?
Znaczy ona nas obowiązuje w pełnej mocy.
Znaczy,
Jak również kodeks w takim zakresie, gdzie są określone zadania Krajowego Biura Wyborczego, zadania komisarza wyborczego i organizacja cała wyborów, bo w Konstytucji również nie ma określonej organizacji wyborów. To wszystko znajduje się w kodeksie wyborczym.
no tak, bo kodeks jest ustawą. No to ustawa jest zgodna z konstytucją, bo jest, bo jest ustawą.
Dokładnie.
Zgodnie z osiemdziesiątym siódmym artykułem.
Tak.
Ale nie, nie rozumiem, dlaczego y, uważacie uchwałę za źródło powszechnego prawa.
Tak. Znaczy ona jest, tam jest określona organizacja, to znaczy jest rozmieszczenie tych delegatur, zakres ich, natomiast całą, cały zakres, jeżeli chodzi o wszyscy, całe działanie, to jest określone w kodeksie wyborczym.
Dobrze, ale dlaczego stosujecie się do uchwały, a nie do rozporządzeń ustaw i konstytucji?
Znaczy do rozporządzeń w jakim sensie?
W sensie osiemdziesiątego siódmego artykułu Konstytucji. Jako źródło powszechnie obowiązującego prawa.
No dobrze, ale Krajowe Biuro Wyborcze jest jednostką pomocniczą, jakby obsługującą komisarza wyborczego. A komisarze wyborczy zostali określeni również w kodeksie wyborczym. Jakby my jesteśmy od organizacji wyborów, od y, kwestii technicznych, administracyjnych i organizacyjnych.
Tak, ale... Rozumiem, ale nie, pod, nie, nie, nie znam podstawy, która by was obligowała do posługiwania się uchwałą.
Znaczy nas?
Tak, jak Krajowego Biura Wyborczego.
To znaczy,
Dlaczego stosujecie się do uchwał?
no bo skoro określone jest w kodeksie wyborczym, że uregulowanie jest w uchwale, to to znaczy, że tam uregulowanie naszej struktury jest.
Ale to już jest sprzeczne z artykułem siódmym Konstytucji.
Nie będę określać, znaczy nie mi, nie mi e, dywagować o e, zakresie uchwały, to można... W...
Nie, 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 nie chodzi o zakres. Chodzi o źródło prawa.
Mhm.
I w tym momencie, jeśli Krajowe Biuro Wyborcze korzysta z uchwały, to znaczy, że narusza artykuł siódmy Konstytucji.
Mhm. Tak. Znaczy również Państwowa Komisja Wyborcza wydaje inne uchwały i też one są powszechnie obowiązujące w zakresie organizacji wyborów, prawda?
Nie, no nie mogło być powszechnie, no bo osiemdziesiąty siódmy Konstytucji stanowi inaczej.
No tak, więc zobaczy pan, że teraz tak, większość, większość zakresu jest określone w kodeksie wyborczym, prawda? A szczegóły zostały określone w uchwałach Państwowej Komisji Wyborczej,
A powinny być w takim przypadku w rozporządzeniu, nie w uchwale. Jest...
ale Państwowa Komisja Wyborcza nie może wydawać rozporządzeń i nigdzie w kodeksie wyborczym nie zostało to uregulowane w ten sposób, że Państwowa Komisja Wyborcza wydaje rozporządzenia.
No właśnie. No właśnie. Czyli ten kodeks jest niezgodny z konstytucją.
Tak nie mi to oceniać, ja tylko mogę na podstawie niego pracować.
Mhm. No ale nie macie podstaw, bo zgodnie z konstytucją tylko na podstawie rozporządzeń i ustaw możecie funkcjonować.
Znaczy my funkcjonujemy na podstawie kodeksu wyborczego, tak.
Tak, ustawa, ko-, u, u, kodeks jest ustawą, ale już, ale uchwała już nie jest ani u-, ustawą, ani rozporządzeniem.
Tak, dokładnie. A jakby nasz zakres zadań jest określony również w kodeksie wyborczym, tym czym my się zajmujemy.
Tak?
Uszczegółowienie znajduje się w uchwale.
No to właśnie jest łamany artykuł.
Natomiast powtórzenie, nie, ja rozumiem, tylko, tylko kodeks wyborczy określa to y, na tyle ogólnie, a później w, w uchwałach jest to y, przywołane w sposób ogólny oraz określone w sposób szczegółowy, prawda?
Tak, a sposób szczegółowy jest niezgodny z artykułem siódmym Konstytucji.
No możliwe, to nie mi to oceniać. Ja nie, nie jestem sądem.
Dobrze. A kwestia jeszcze pieczęci, pieczęci terytorialnych, bo to każdy sobie obwód sam wyrabia, czy, czy dostaje z Państwowej Komisji Wyborczej?
Mhm. Znaczy wzór jest określony w uchwale w Państwowej Komisji, Państwowej Komisji Wyborczej.
Ale ten wzór znowu jest, nie jest zgodny z Konstytucją.
Znaczy, wie pan, no nie nam oceniać to, czy, w, czy, czy uchwała jest zgodna z konstytucją, bo y, Państwowa Komisja Wyborcza jest określone w kodeksie, że może wydawać jedynie uchwały.
No tak, ale uchwały nie są wiążące, bo to nie jest źródło prawa powszechnie obowiązujące.
Także Raczej dla, dla wszystkich organów, to też jest podkreślone, dla wszystkich organów, które organizują wybory, jest. Tak zostało to określone również w kodeksie wyborczym.
Wszystkie, czyli powszechne, tak? Wszystkie organy są, czyli powszechnie.
Tak. Tak, dokładnie. No w tym zakresie my się musimy do tego stosować, również gminy.
A zgodnie z konstytucją, a zgodnie, a zgodnie z konstytucją powszechnym prawem są rozporządzenia ustawy.
Hmm. Co panu mogę na to odpowiedzieć? Ja mogę się tylko do tego stosować.
Bo jest jeszcze w kodeksie wyborczym, w, w tym, w ustawie o hymnach i o pieczęciach państwowych jest artykuł sto sześćdziesiąty czwarty, że Państwowa Komisja Wyborcza jest uprawniona do, do posługiwania się państwowymi pieczęciami.
Mhm.
A, a ona działa wbrew tem, tej ustawie, wbrew temu artykułowi w ten sposób, że w pieczęciach terytorialnych nie zostaje zamieszczany orzeł biały jako, jako symbol narodowy.
Tak. Nie, nie mi to oceniać, powiem pan, dla pana tak szczegółowo. Ja jestem tylko zwykłym pracownikiem, który wykonuje kodeks, który, który wykonuje e, ustawę, rozporządzenia w zakresie poszczególnych czynności w wyborach oraz uchwały Państwowej Komisji Wyborczej. Nic więcej nie mogę powiedzieć w tym zakresie. Jakby nie, nie mi jest oceniać y, właściwość uchwał, ich zakresy, a nie...
Mhm, rozumiem. No dobrze, to dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję uprzejmie, do widzenia.
Trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwunasta dwadzieścia osiem.